Z Ewangelii według świętego Mateusza. Gdy Jan usłyszał w więzieniu o czynach Chrystusa, posłał swoich uczniów z zapytaniem: czy ty jesteś tym, który ma przyjść, czy też innego mamy oczekiwać? Jezus im odpowiedział: idźcie i oznajmijcie Janowi to, co słyszycie i na co patrzycie. Niewidomi wzrok odzyskują, chromi chodzą, trędowaci zostają oczyszczeni, głusi słyszą, umarli zmartwychwstają, ubogim głosi się Ewangelię. A błogosławiony jest ten, kto nie zwątpi we mnie. Gdy oni odchodzili, Jezus zaczął mówić do tłumów o Janie. Co wyście obe- co wyszliście obejrzeć na pustyni? Trzcinę kołyszącą się na wietrze? Ale co wyście wyszliście zobaczyć? Człowieka w miękkie szaty ubranego? Oto w domach królewskich są ci, którzy miękkie szaty noszą. Po co więc wyszliście? Zobaczyć proroka? Tak, powiadam wam, nawet więcej niż proroka. On jest tym, o którym napisano: oto ja posyłam mego wysłańca przed tobą, aby przygotował ci drogę. Zaprawdę powiadam wam, między narodzonymi z niewiast nie powstał większy od Jana Chrzciciela, lecz najmniejszy w Królestwie Niebieskim większy jest niż on. Moi drodzy, patrzymy dzisiaj na wieniec adwentowy i widzimy kolejną już trzecią świecę, która płonie w tym wieńcu. W wielu kościołach dzisiaj kapłani odprawiają mszę świętą w szatach koloru różowego. Może niektórzy się dziwią, bo tak naprawdę tylko dwa razy w roku, w trzecią niedzielę Adwentu i w czwartą niedzielę Wielkiego Postu, liturgia dopuszcza stosowanie szat koloru różowego. Ten róż jest, można powiedzieć, taki bardziej miękki, taki bardziej delikatny wobec fioletu Adwentu. I ten róż koresponduje właśnie z tą dzisiejszą nazwą niedzieli, trzeciej niedzieli Adwentu, którą nazywamy Gaudete. Radujcie się. Z jakiego racji, z jakiej racji, z jakiego powodu? Radujcie się, bo zbliża się nasze zbawienie. Pan jest blisko. Jego przyjście jest już niebawem. Liturgia jest światem znaków. Znaków, pod którymi stajemy się, staramy się odnaleźć obecnego Chrystusa. Mamy zatem znak Słowa Bożego, słuchamy tego Słowa. Mamy znak chleba i wina, które mocą konsekracji staje się ciałem i krwią Zbawiciela. Mamy wreszcie znak ołtarza, na którym Chrystus się ofiarowuje, znak krzyża, który stoi przy ołtarzu, jednocześnie czynimy go na swoim ciele. Mamy wreszcie znak kapłana, który w posłudze sakramentalnej działa in persona Christi, czyli w osobie samego Chrystusa.
Wreszcie mamy znak wspólnoty Kościoła, ludzi, którzy wyznają wiarę w Chrystusa i którzy są ze sobą połączeni węzłami wiary. Gdzie dwaj lub trzej gromadzą się w imię moje, tam i ja jestem pośród nich. Liturgia światem znaków. To ciekawe, że Bóg mówi do człowieka za pomocą znaków. Właśnie tego w pewnym sensie domaga się nasza ludzka natura, bo przecież mamy naturę nie tylko duchową, ale mamy również naturę cielesną. Dlatego potrzebujemy trochę, teraz wspominam Tomasza apostoła, potrzebujemy dotknąć, potrzebuje, potrzebujemy zobaczyć, usłyszeć, powąchać, poczuć. Dlatego, że jesteśmy istotą także cielesną. Dlatego, kiedy Bóg przychodzi, On przychodzi również w postaci znaku, znaku dziecięcia, które zostaje dane. Dziecięcia, które rodzi się w Betlejem. Chrystus całą swoją, całą swoją posługę opiera również na świat znaków. Zresztą w wielu przypowieściach pokazuje Królestwo Boże właśnie za pomocą pewnych znaków, podobieństw, jakichś punktów odniesienia, żeby to łatwiej było zrozumieć, żeby łatwiej było to przyjąć. Dlatego w tą trzecią niedzielę Adwentu bardzo mocno pobrzmiewa to pytanie, które Chrystus stawia wobec tłumów. Tłum, który ma do czynienia z Janem Chrzcicielem, tym, który wzywa do nawrócenia, chrzci w rzece Jordan, chrzest nawrócenia i pokuty. A jednocześnie Chrystus pyta, co wyście wyszli obejrzeć na pustynię? Co chcecie zobaczyć? Właśnie chciałbym, żeby to słowo, to pytanie stało się kluczem do rozumienia dzisiejszego słowa. Coście chcieli zobaczyć? Co chcecie zobaczyć? Czego chcecie doświadczyć? Może właśnie w tą trzecią niedzielę Adwentu, gdyż właśnie ta trzecia paląca się świeca symbolizuje, że już przepołowienie Adwentu, że jest coraz bliżej nie tylko Boże Narodzenie, ale coraz bliżej przyjście naszego Pana. Przecież widzimy, jak te kartki naszego życiowego kalendarza jedna za drugą każdego dnia jest wyrywana. Tak zatem widzimy, że pewne rzeczy się zmieniają, kończą się. Sami, starzeje, sami się starzejemy, sami stajemy zupełnie już w innym, można powiedzieć, dniu, który nas coraz bardziej przybliża do spotkania z Panem. Widzimy ten upływ czasu, można powiedzieć, ten galop czasu nawet, tak trzeba było powiedzieć.
Więc jesteśmy świadomi tego, że to wszystko się zaczyna zmieniać. Co wyście wysz-, wyszli zobaczyć? Czego wy oczekujecie? Na co chcą patrzeć wasze oczy? Czego doświadczyć? No właśnie. Ciekawa rzecz, że kiedy Jan ma jeszcze wątpliwości, albo może raczej potrzebuje potwierdzenia, bo może raczej potrzebuje, potrzebują potwierdzenia ci, którzy są przy Janie. Co do Jezusa, to Jezus, można było powiedzieć, recytuje jakby słowa proroka Izajasza, który mówi o czasach mesjańskich i opisuje te czasy mesjańskie właśnie za pomocą znaków. I można powiedzieć, że to, co uwiarygadnia Jezusa, to uwiarygadnia, uwiarygadniają go właśnie te znaki. Słuchajcie, niewidomi wzrok odzyskują, chromi chodzą, trędowaci zostają oczyszczeni, głusi słyszą, umarli zmartwychwstają, ubogim głosi się Ewangelię. Przecież to dokładnie, można powiedzieć, czasy mesjańskie. Więc dla każdego pobożnego Żyda, nie tylko dla Jana Chrzciciela, dla każdego pobożnego Żyda te wszystkie cuda Jezusa, te wszystkie znaki, które On wykonuje, które stara, potwierdzają Jego słowo, słowo, które głosi, Jego słowo jest, ma moc, bo od razu przechodzi w znak, w czyn. To właśnie te wszystkie znaki mają pokazywać, że On jest Mesjaszem. I ciekawa rzecz, że ludzie czytają dobrze te znaki. Przecież tysiące ludzi do Jezusa lgnie. Setki, tysiące chcą się Go dotknąć. Proszą Go w takich czy innych sprawach. Można powiedzieć, że te dziesiątki, setki ludzi wiwatują na Jego cześć. Nie tylko we wjeździe do Jerozolimy, ale w wielu momentach jest mowa o tym, że chcą porwać Jezusa, ogłosić Go królem. Tylko problem <laughs> polega na tym, że znowu zatrzymują swój wzrok na znakach. I można było powiedzieć, chcą tylko samych tych znaków, żeby one nie działały. Żeby one może inaczej, żeby one nie odprowadzały człowieka do tego, który te znaki czyni. Może tak czasami być także w naszej religijności, że chcemy tak bardzo zwrócić uwagę na znaki. Może niektórzy mają jakieś marzenia, jakieś takie pragnienia, jakieś cudowności w swoim życiu, jakichś takich znaków, które, nie wiem, spowodują, że, <laughs> nie wiem, właśnie ta wiara będzie jakaś taka nadnaturalna, że tak się wyrażę. Ale czy te znaki nas zaprowadzą do Chrystusa?
Żydzi musieli przebić się przez swoje wyobrażenie Mesjasza. Widzieliśmy to wielokrotnie także na przykładzie apostołów, choćby Piotra, który rzeczywiście bez błędu określa Chrystusa Mesjaszem, ale kiedy Jezus zaczyna tłumaczyć, na czym ma polegać Jego mesjaństwo, Jego posługa, to nawet Piotr chce Jezusa poprawiać. Chociaż widzi znaki, no właśnie te znaki, dla niego te znaki mają być czymś, co jest, nie wiem, <laughs> jego jakąś prosperitą, że tak się wyrażę. I on chce się zatrzymać tylko na tym, nie chce pójść dalej. A te znaki przecież odsyłają do Chrystusa, odsyłają do czasów mesjańskich. To, że głusi słyszą, to, że trędowaci są oczyszczani, że zmartwychwstają umarli, że chorzy odzyskują wzrok, niemi, mówią i tak dalej. To wszystko jest prawdą, ale to ma prowadzić do Chrystusa, a nie spowodować, że człowiek zatrzyma się tylko na tych znakach. Dlatego zobaczcie, że Żydzi odrzucają w konsekwencji Chrystusa. Ale można było powiedzieć, że każdy z nas, kto zatrzymuje się tylko na znakach, kto pragnie znaków tylko dla znaków, jest dokładnie, można powiedzieć, w tej samej sytuacji, co naród wybrany za czasów Jezusa. Coście przyszli oglądać? To pytanie dzisiaj stajemy wobec, jest stawiane wobec każdego z nas na tej Eucharystii. No coście przyszli oglądać? Co chcecie zobaczyć? Jakieś cuda? Jakieś nadzwyczajności? Może właśnie ubóstwo tych znaków, taka prostota tych znaków liturgii może wielu z nas <laughs> właśnie zniechęcać, bo chcemy właśnie pewnej nadzwyczajności. Broń Boże, nie chcę jakoś dezawuować potrzeby modlitwy o uzdrowienie, ale bardzo często sam znak uzdrowienia jest dla nas czymś ważniejszym niż sama wiara w Chrystusa. Tak jak tu pewna kobieta zadzwoniła do kancelarii parafii, gdzie były prowadzone modlitwy o uzdrowienie, pytając, czy były jakieś uzdrowienia w zeszłym tygodniu, bo jak nie, to ona nie będzie jechać, bo przecież daleko mieszka. Czy ona szuka Jezusa, czy ona szuka znaków? Ja patrzę po mojej młodzieży. Proszę księdza, obejrzyjmy film jakiś z egzorcyzmów i tak dalej. Ja mówię, i co wam da widzenie, co się dzieje z ludźmi opętanymi? Co wam da bycie świadkiem, świadkiem tego, co się dzieje poprzez modlitw, podczas egzorcyzmów? Nawet jeżeli ludzie by po ścianach chodzili, nawet gdyby wymiotowali jakimiś gwoździami, co się dzieje, tak egzorcyści niejednokrotnie mówią. Co z tego, skoro nikt z was po tych egzorcyzmach, po tych filmach nie pójdzie do spowiedzi świętej, czyli dalej siedzi w niewoli diabła. No to po co to oglądać? Znaki dla znaków?
Po to, żeby tylko się czymś, nie wiem, zaskoczyć, zachwycić? Żeby adrenalina wzrosła, tak jak w filmie, gdzie musi być, za przeproszeniem, jakaś bijatyka, wino, kobiety, śpiew, romanse, coś, co ma nas może przyciągać? No właśnie nie, te wszystkie znaki mają odprowadzać do Jezusa. Czasami mamy problemy z czytaniem tych znaków. Szukamy nadzwyczajności. A nawet kiedy mamy do czynienia właśnie z boską obecnością, boską obecnością w Słowie, przed chwilą Słowo Boże, boską obecnością pod postacią chleba i wina. Ilu z nas dzisiaj pójdzie do Komunii Świętej? Za słaby to znak? Nie wierzymy w te znaki? Coście wyszli oglądać? I ostatnia rzecz, którą, na którą chcę jeszcze zwrócić uwagę. Jezus, można powiedzieć, legitymizuje się, legitymizuje się, legitymuje się poprzez właśnie znaki. Kim Ty jesteś? Czy na Ciebie mamy czekać? Czy też kto inny ma przyjść? Jezus mówi, powiedzcie Janowi, co się dzieje przez moje ręce, przez moje usta, przez moje serce. I te znaki, te wszystkie cuda Jezusa wskazują na Niego jako na Mesjasza. One są potwierdzeniem Jego posłannictwa, Jego misji. I teraz może w tą trzecią niedzielę Adwentu warto się zastanowić, czy każdy z nas, ja też pytam sam siebie o to, kiedy ktoś mnie pyta, czy jestem człowiekiem wierzącym, jakie znaki w moim życiu o tym świadczą? Czym ja się mogę wylegitymować? Jakie czyny, jakie decyzje, jakie wybory, jakie słowa potwierdzają moją wiarę? Czy ktoś patrząc na zewnątrz, patrząc na mnie z boku, kiedy nie słyszę, kiedy mówię o Jezusie, czy może powiedzieć, tak, to jest człowiek wierzący, świadczył o nim to, to, to i to. Można powiedzieć, że Jezus jest jedno, jedno ze swoim życiem. Jego wiara, można powiedzieć, chociaż Chrystus wiary nie potrzebuje, ale jego, czyli inaczej trzeba powiedzieć, jego jedno bycie z Bogiem, bycie jedno z Bogiem przekłada się na ko- konkretne znaki, na konkretne działanie. Coście wyszli oglądać. To samo pytanie możemy zadać tym, którzy patrzą na nas, na nasze życie. Co oni zobaczą? Czy zobaczą tam Chrystusa? Czy zobaczą Boga, który przychodzi konkretnie w danych sytuacjach z sercem, ze słowem, z czynem?
Tak. Niech ci, którzy nas spotkają, spotkają dzisiaj Mesjasza, który przychodzi, by uzdrawiać, podnosić, przywracać wzrok, dawać słuch. To wszystko jest dzisiaj potrzebne, bo świat bez Boga jest poraniony. Idźcie i czyńcie to na moją pamiątkę. Amen.